Panie Zmarzlak.
Siedzę pod barankiem rumuńskim.
Pod barankiem?
Tak.
Siedzi pan pod barankiem z barankiem.
A z barankiem jest kto?
Zgadnij. Możesz 3 razy zgadywać.
No nie ja.
<laughs> Dlatego powiedziałem, że nie ty siedzisz jako baranek, tylko ty z barankiem.
<coughs> Pod barankiem z barankiem.
Tak.
No dobra.
Teraz powiedz, gdzie byłeś i kiedy byłeś, bo to nie byłeś wczoraj, tylko już dawno.
To jest bardzo stara wyprawa, bo z zeszłego roku.
<laughs>
Jeszcze się wyrobiliśmy w tym roku, żeby to zmontować. Wyprawa była braterską wyprawą po Rumunii.
Do kraju Ceaușescu.
Do kraju Ceaușescu i Vlada Palownika, Draculescu.
Draculescu. I do kraju Dacii.
Dacia oczywiście, tam tylko Dacia, Dacia King.
Tylko Dacia. Dacia King. Dacia rządzi.
Dacia rządzi tam na maksa, w przeróżnych wersjach.
Czyli mówiąc krótko, powinien zrobić takie graffiti Dacia Rules.
Mogłoby być. Śmiało. Daci, tyle rodzajów Daci w życiu nie widziałem. A przeróbek?
Tylko tyle, że my dzisiaj występujemy bez kapeluszy, bo zapomnieliśmy przynieść.
Tak.
Jesteśmy osłami, a jest późna pora.
Tam osły wystąpią.
<laughs> No.
Tak. Konie, osły, owce, krowy.
Owce, krowy.
To wszystko tam żyje jeszcze. I chodzi po ulicach.
Wszystko żyje i działa.
Chodzi po drogach, wcale nie trzeciorzędnych, tylko głównych tranzytówkach.
<laughs> No.
To będzie widać.
Zobaczymy. Zapraszamy na główne tranzytówki rumuńskie.
Zapraszamy na Transromanię, wyprawę w Karpaty Rumuńskie.
Do Rumuna.
Mój brat Jacek, Cięty i ja na dwóch motorach przez Karpaty.
Do Romana.
Pokażę jeszcze, jak to się wrzuca.
To ja może pokażę
Jakie wino?
nie to jakie wino, tylko gdzie się schładza może.
Gdzie się składa? Składa.
To może ja zmienię wodę, żeby było chłodniej.
I Reghin, tu mówiliśmy, że jedziemy.
Dzikie psy biegają po każdym parkingu, a kupy zwierząt od konia przez krowę leżą wszędzie. Jak się jedzie przez wiejskie drogi, to więcej jest kupy niż asfaltu.
O, to jest miękko, można się przewracać.
<laughs> No to jest taka sucha kupa.
<laughs>
Wysuszona na słońcu, jest tam gorąco jednak latem. Masa pięknych zamków, tych starych.
I to nie chodzi o zamki typu Ekler.
Nie, nie, ani Jale, czy Yeti, czy coś.
Ani ale, czy Skarbiec, Yeti.
Tak, to są zamczyska.
Tam wszystko.
Są zamczyska, jest ich sporo, ale poza tymi starymi zamczyskami są oczywiście współczesne zamczyska Romów.
Romów. I ciągle budują.
Przemisterna robota. To, co tam robią blacharze na dachach,
I to jest w stylu neobaroku.
nikt tego nie widział, nigdzie.
To neobarok.
To jest stary neoeklektyzm barokowy w wielkim wydaniu.
Neobarok, czytaj barak.
Tak, to jest... Ja czegoś takiego nie widziałem nigdzie.
No.
Trzeba to też zobaczyć.
Trzeba.
Rewelacja.
Oj, czasami spotkanie aż takich dziwnych współuczestników ruchu potrafi motocyklistę wyprowadzić z równowagi. Pora na piękny taniec, taniec być może radości z powodu przebytej fajnej trasy.
Mamy trasę transfogarską, która jest kultową trasą wybudowaną przez Ceaușescu, przy budowie której zginęła masa ludzi, nie pamiętam ile, ale to nie jest ważne. Ta trasa jest drugą najwyższą trasą Karpat, a pierwszą najwyższą jest niedawno odnowiona trasa Transalpina, która tak naprawdę widać też, jak jest odnowiona. Ona została położona po prostu nitka asfaltu, bez żadnych barierek, bez żadnych pasów i to się dzieje, to tam cały czas żyje. Pewnie w tym roku już jest trochę więcej zrobione.
A tam jak cię spadnie, to się trochę leci.
Tam się leci i ta trasa robi kolosalne wrażenie.
No.
My z Ciętym zaliczyliśmy Transfogarską drugi raz, bo pierwszy raz to było 25 lat temu maluchem, jadąc z Bułgarii do Polski. Niechcący wjechaliśmy na Transfogarską, maluch pluł olejem, ale dał radę.
Musiał.
Musiał. I teraz właśnie trasa nasza wspomnieniowa znowu przez Transfogarską. Asfalt nie najlepszy, czesany, ale i tak super, no piękne widoki, no, niepowtarzalny klimat. A trasa znowuż Transalpina, coś pięknego i dzikiego. Ta trasa, tak jak mówię, ona z każdym rokiem będzie coraz bardziej cywilizowana, a na razie, jak widać, tam mają duże problemy z wybudowaniem czy stworzeniem tej trasy w europejskim stylu.
Jest to egzotyczny kraj w środku Europy. Jeszcze myślę przez 2-3 lata tak będzie, ale już później coraz mniej.
Ale nadążają.
I teraz jeszcze trzeba tam jechać i to zobaczyć, jak to wygląda, bo to naprawdę to jest powrót do przeszłości, jak tam wjeżdżasz. Furmanek u nas już prawie nie widać, a tam w każdym miejscu łącznie z miastami te furmanki jeżdżą.
Myślę, że popełniliśmy błąd, wjeżdżając na Transalpinę na naszych motocyklach.
Gdyż?
To jest tylko droga dla GS-ów i myślę, że w wersji Adventure na grubej kostce.
Żeby gówno nie trzymało się opony.
Ale to na naszych oponach się gówno nie trzyma właśnie.
Ja myślę, że GS byłby dobrym wyborem, bo tu jest naprawdę...
To jest strasznie, strasznie trudna droga.
Jest wyzwaniem ta droga. Widziałeś te przecięcia? Tam trzeba było zwolnić do 20 na godzinę.
Widziałem, to było... Cięty, ja nawet część musiałem na stojąco przejechać.
Ja myślę, że medal.
Ty widziałeś to?
No dojazd do hotelu naszego to już nic nie będę mówił.
To już był hardcore.
To już wiesz. Przyjąłem pozycję enduro.
Przyjąłem pozycję enduro, zmniejszyłem ciśnienie w oponach i dopiero wjechałem.
Ja się dziwię, że ta wycieczka przyjechała na normalnych oponach. GS-y, ale normalne opony.
No właśnie, to straszne.
No to, ale to widocznie na pick-upach przywieźli.
Ale to są... Poza tym to są fachowcy z Mossadu.
No tak. Tyle.
I chyba znowu zatańczymy.
A gdzie tam nocowaliście?
A tutaj akurat zaskoczę cię, chłopie.
W namiocie.
Nie, nie braliśmy namiotu, gdyż słyszeliśmy, że tam nie ma żadnego problemu z noclegami. I to jest prawda. Ja nie byłem jeszcze w takim kraju, gdzie od najmniejszej wioski do wielkiego miasta wszędzie znajdziesz nocleg. Masa pensjonatów, hoteli, hotelików.
Wszędzie stoi Intercontinental.
Wiesz co, nie, ale warunki są absolutnie turystycznie dobre.
To idealnie.
Nie ma żadnego problemu z noclegami. Kilka razy spotykaliśmy się na trasie z grupą niemiecką, którzy jechali na takich śmieciowych motocyklach wyciągniętych ze złomu. To widać, tam jest niezłe hasło na jednym z nich. Chłopaki byli...
A hasło fajne. Dokładnie pamiętasz jakie? Pamiętam.
Pamiętam, my
My mother is...
mother was a Harley?
My mother was a Harley, father I don't know.
My father I don't know.
Powiedz jeszcze parę słów o tym motorze, na którym jechałeś. To była Aprilia.
To jest moje Dorsoduro, które kiedyś tam sobie obśmiałeś. Oczywiście wtedy, gdy ja obśmiałem twojego Harley'a, to ty skontrowałeś.
Oczywiście.
Aprilia rewelacyjnie się spisała. Właśnie, wiesz, tak mieliśmy porównanie, bo Cięty jednak takim Street Fighterem, tym Speed Triplem.
Tak.
I w tych warunkach rumuńskich jednak stwierdziliśmy, że wygodniejszym i bardziej trafionym sprzętem jest ta Aprilia, bo jednak troszkę wyższe skoki, trochę inna pozycja, mniej męcząca. No, pomagała mi. Ja to czułem i Cięty też mówił, że widać, że im jest gorsza droga, tym ja szybciej jeżdżę. Jak jest znowu super asfalt, no to Cięty tam pokazywał, na ile stać ten sprzęt jego i to tego tripla i to widać było.
Tylko tripla, który jest dziwnym motorem, bo ma albo jeden cylinder za mało, albo jeden za dużo.
Trochę tak jest, ale
Albo mu jeden urwało, albo jeden dokleił.
czuć tą inną ziemię. Tam akurat była gleba wulkaniczna i ten pomidor miał lekką nutę Chardonnay.
W takim razie, ponieważ my nie występujemy w cylindrach, są 3 cylindry z silników.
No tutaj mieliśmy też no jakby twórczość tego filmu Trzy Cylindry, Cięty, Herman Zientar, prawdaż?
No, szkoda, szkoda, że mnie tam nie było.
A co jeszcze fajne, to to, że żadnych nie mieliśmy niebezpiecznych sytuacji, mimo tego, że tak jak mówię, no zdarzało się, że za zakrętem stał koń, krowa czy inny osioł. Ale to naprawdę nauczyliśmy się też przewidywać takie sytuacje, bo osłów, bo masa osłów jeździ też tam po drogach, którzy chcą pościgać się z motocyklami, którzy chcą pokazać, na ile ich stać, bo sobie kupili, właśnie wracają z Niemiec, z Saksów swoim 20-letnim Golfem i można pokazać, co ten Golf potrafi.
To musiał być inny osioł. Osłów. Oczywiście. Nowiutkim. Powrót Polaków z Saksów to jedna opowieść, a my wszyscy dotarliśmy już do końca tego odcinka. Wracamy z Rumunii. I jak zaraz sami zobaczycie, ta wycieczka trochę ich rozradowała.
Nawet po wspaniałej wycieczce zawsze szczęśliwie wraca się do domu.
Jest! Jest, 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 jest!
We came from Transfogarian!
Kręcisz?
No.